Dobranoc. Zrobię wam z jaj druty telegraficzne.
Czy ty to słyszałeś?
Niemożliwe.
Jak cię suszy, umyj sobie uszy.
Jak się suszy, umyj sobie uszy.
On pije na służbie.
Po służbie też.
Po służbie też.
Ja chyba śnię.
Dostaniesz w ucho, to się obudzisz.
Dostaniesz w ucho, to się ubrudzisz.
Słyszałeś, on ci groził.
Przedstaw się.
Przestaw się, jestem pierdzący.
Słucham?
Pierdz od zmierzchu do świtu.
Pierdzę od cały dzień.
A ja jestem inspektor Pierzchała z Wydziału Wewnętrznego. To jest inspektor Kot. Usuwamy takich policjantów.
Chodź na sianko, zrobimy bzykanko.
Bardzo przepraszam, miałem halucynacje.
Ja bardzo przepraszam, miałem ha, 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 ha.
On się z nas śmieje.
Halucynacje.
Halo, halo, co?
Miałem atak serca.
Miałem atak sera.
Nie do diabła serca.
Nie do diabła serca.
To raczej wygląda na atak na mózg.
Tak, tak, to był atak mózgu, zapalenie opon.
To były płonące opony.
Jestem chory, proszę mi wybaczyć.
Jestem zdrowy. Możecie iść na grzyby.
Jezu, dlaczego nie powtarzasz za mną?
Jestem dorosły. Opony spalimy jutro.
Powiedz, że ci przykro.
Bardzo mi smutno. Z powodu pani dziury.
Ty chamie!
Kierowca ham. Dziura w rajstopach.
Ale nie przykro panu z powodu butelki, którą trzyma pan w ręku?
To jest dowód rzeczowy.
To jest Polska i tu się pije.